Hej, zobaczmy sobie, jaka jest dzisiaj energia tego dnia. Jeżeli tutaj jesteś, ciśnij dwa razy na ekran i napisz przyjmuję w komentarzu, bo w takim razie jest to czytanie dla Ciebie. Zobaczmy, jaka jest dzisiaj energia tego dnia. Dzisiaj przede wszystkim energia bardzo ważnych przemyśleń. To są generalnie takie momenty, w których my chcemy się wgłębić w siebie, spojrzeć na sprawy z trochę innej perspektywy. Tutaj patrzymy na wszystko trochę z góry i w ten sposób jesteśmy w stanie więcej zrozumieć, spojrzeć z zupełnie innego punktu widzenia. Dzisiaj niektóre sprawy mogą być zawieszone, które moja kochana duszo myślałaś, że zostaną dzisiaj zrealizowane, ale na pewno też widzimy duże poczucie obfitości, duże poczucie szczęścia dzisiaj. To jest bardzo fajna energia, przede wszystkim takiego luksusu, zadbania o siebie. Generalnie sprawy finansowe mogą też dzisiaj poszybować do góry. Tutaj widzimy generalnie bardzo fajną obfitość, bezpieczeństwo, poczucie pewności siebie, jeżeli chodzi o ten grunt materialny, finansowy. Także dzisiaj taka energia.